I mamy telefon, proszę bardzo, słuchamy Radio Maryja.
Witam serdecznie.
Witamy.
Ojcze, chciałabym przedstawić taki temat Bogumiła Lublina.
A kto mówi? Mhm.
Właśnie w aspekcie tej mody, która teraz tak bardzo nasze dusze może brudzi, zanieczyszcza i chodzi mi o właśnie sprawę malowania dzieciom twarzy, no i potem wiążą się z tym tatuaże. I spotykam się z tym faktem i staram się tłumaczyć, dlaczego nie. Właśnie i jaka tu jest wolność, a jakich argumentów używam. No wiadomo, że może to wywoływać alergię. Nie wiemy do końca. Po drugie, jest to wstęp, kiedy rodzice pozwalają na malowanie. Mówię, że jest to wstęp do tatuaży późniejszym. A dlaczego tatuaże nie? No, kiedyś wiadomo, że znakowani byli więźniowie takimi znakami i nie jest to dobro. A poza tym no, nie każdy rozumie moje tłumaczenie, kiedy mówię, że ciało jest dla Pana. Też nie bardzo. A jak to? Przecież to jest moje ciało. Słyszę taką odpowiedź.
No oczywiście, Pani Bogumiło, i zgadzam się z Panią, że tylko my na ten temat też poruszamy go w różnych programach też takich edukacyjnych dla młodzieży, dla rodziców, małżonków, więc może teraz zostawmy ten kierunek, dobrze, bo bardziej się skupiamy na tutaj ogólnym takim temacie wolności, ale gdzieś w tym się mieści, no bardziej swawola, prawda, że mogę robić swoim ciałem co chcę, mogę go malować, a jeszcze są gorsze nieraz jakieś niszczenia mechaniczne, nacina i tak dalej.
Tak, ale to jest właśnie ta wolność, że to jest moje ciało. Tak? Ciała właśnie, demonstrowane. Jeszcze jako, jeśli ojciec pozwoli,
Ale to jest jakiś wykwit pewnej subkultury, czy braku kultury nawet bym powiedział, teraz współcześnie.
tak, jeśli ojciec pozwoli, to jeszcze takiego argumentu używam, że jeśli kochasz Pana Jezusa, jeśli jesteś człowiekiem wiary, to czy Pan Jezus się malował? A przecież my mamy go naśladować.
No tak, no ale to na pewno pani się spotyka z taką, a nie inną reakcją.
Przecież
Niestety czasem trzeba, no cóż, znieść to, że ktoś tak, a nie inaczej, ale no jeżeli mamy okazję powiedzieć, szczególnie popatrzmy na najbliższych, bo to jest tak, że trudno jest nam, prawda, tam gdzieś zwracać uwagę sąsiadowi, czy dalszemu jakiemuś koledze, czy koleżance, jej rodzinie, kiedy mamy najbliższych, prawda, dzieci, wnuki i tak dalej.
tak, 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 ale to jest moje apostołowanie.
Pani Bogumiło, ale to idziemy troszeczkę w boczny temat. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, bo to są te rzeczy takie już bardziej, no, bym powiedział, szczegółowe.
Ja też dziękuję serdecznie.
Dzisiaj